Informacjami o projekcie Jura zakończył ósmy już rok działalności Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wieluniu. Tym razem słuchacze wysłuchali burmistrza Janusza Antczaka, który w trakcie spotkania ze studentami mówił także o zniżkach, jakie gmina przygotowała dla seniorów.
Większość tych, którzy już chcą korzystać z pewnych ulg w naszych instytucjach i nie tylko, bo kolejne jakby umowy są podpisywane, że faktycznie wykroczyliśmy trochę nawet przed jakby ramy rządu, tak? Ale w tej chwili dopasowujemy to wszystko i ja, tak jak mówię, i większość, mam nadzieję, mieszkańców Wielunia czekamy na zakończony w tym roku remont, modernizację kinoteatru, a tam będzie warto naprawdę no, jednak z tą kartą się pokazać. Inicjatywy pana Jana Zasady, inicjatywę w tej chwili uzgodnienia z Wieluńskim Rynkiem Regionalnym, kolejne sprawy z aptekami i tak dalej, i tak dalej, spowodują, mam nadzieję, że to grono, które już w tej chwili w kilku umowach, nawet zewnętrzni partnerzy, tak, sanatoria, inne, jest szansa, że w skali kilku miesięcy naprawdę ta lista tych, którzy uczestniczą w tym programie, się znacząco powiększy, czy w tej chwili już się nawet powiększa, a ci, którzy na to zasługują, czyli nasi seniorzy, faktycznie z tego skorzystają.
Po ostatnim wykładzie przyszedł czas na podsumowanie całorocznej działalności. Oprócz zajęć z języka angielskiego i niemieckiego, komputerowych, gimnastycznych oraz muzycznych, studenci przez cały rok mieli możliwość obcowania ze sztuką. Między innymi w Kole Przyjaciół Poezji, którym dowodzi Ewa Głogowska. Niezwykle aktywne jest też Koło Akwarelki. Jego uczestnicy swój talent plastyczny i malarski pokazali już na niejednej wystawie.
Najstarsze trzy akwarelki mają już 6 lat. Owoc tej pracy rocznej, tegorocznej widzimy tutaj. W marcu była wystawa poplenerowa, mieliście Państwo okazję zobaczyć działania zimowe. To jest owoc tutaj z naszej pracowni plastycznej. Dziękuję serdecznie wszystkim akwarelkom. Chcę jeszcze dodać, że prace, jakie tworzą, znajdują się nie tylko w ich domach prywatnych, u znajomych, w naszym Domu Kultury na ścianach również, ale te prace już coraz dalej wędrują.
Poza zajęciami studenci mieli także możliwość wysłuchania ciekawych wykładów. Wielu skorzystało również z edukacyjno-turystyczno-rekreacyjnych wyjazdów na wycieczki. Uczestnicy zajęć byli m.in. w termach w Uniejowie, Krakowie, Łęczycy. Ostatnie spotkanie było też okazją do nagrodzenia najaktywniejszych studentów. Burmistrz życzył wszystkim, aby dalej chciało im się rozwijać. Studenci podziękowali za dyplomy wierszem.
A kiedy tatarskie hordy podeszły pod Trembowlę, to komendant Chrzanowski zgubił ze strachu pantofle. Wypił pół kwarty miodu, rozbił czekanem stągiew i powlókł się na wały wywieszać białą chorągiew.
Atoli jego małżonka, niewiasta wielkiego ducha, krzyknęła: zwariowałeś? Zrobią z ciebie eunucha. Tu załkała na myśl o tym, nerwy w niej dziarsko zagrały, chwyciła w rękę pogrzebacz i wrzasnęła: wszyscy na wały!
Wraca rycerz z Podhajec, ran na nim co niemiara. Porąbał go Kitajec, przebrany za Tatara. Urżnięta ręka, noga, podziurawione ciało, płacze żonka nieboga. Cóż mi z ciebie zostało? O horrendum, o sakra, o straszliwa masakra. Ściągnął rycerz przyłbicę, żona w krzyk, o niebiosa, trafili cię i w lica, pozbawili cię nosa. Zdejmują mu napierstnik, takoż obrażeń szereg. Oj, biednyś ty nieszczęśnik, brak ci czterech żeberek.
Nie zabrakło też muzycznej niespodzianki i wspólnego śpiewania.
Polski dla nas język piękny, zdrowie, uroda i kondycja ruchowa, trening pamięci, niech to wszystko nas zachęci. La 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 la, la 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 la, wesoło, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Obszerna relacja z ostatniego już w tym roku akademickim spotkania na Uniwersytecie Trzeciego Wieku za tydzień w Kulturalnej TVC. Zapraszamy.